Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie i dzisiaj porozmawiamy sobie o współczesnym sceptycyzmie i o tym, jakie pułapki zastawia na osoby, które chcą być sceptyczne, chcą stosować jego rozwiązania. Zacznijmy od tego, że omówimy sobie o tym, czym jest sceptycyzm w takim encyklopedycznym, bardzo teoretycznym i zarysowym szkielecie. Sceptycyzm był jednym z nurtów, który rozwinął się w momencie, kiedy już upadły te wielkie systemy filozoficzne. Znaczy upadły, przestały być aż tak znaczące w starożytnej Grecji. I był to, czyli to przypada na, na okres hellenistyczny, czyli ma, jesteśmy już po Platonie, jesteśmy po Arystotelesie. Kreuje się nurt stoików, kreuje się nurt Epikurejczyków, po drodze jeszcze gdzieś tam mamy cynizm, no i jeszcze mam cyrenaików, no i rozwija nam się jeszcze nurt sceptyków, ale sceptyków raczej się stawia pomiędzy stoików oraz Epikurejczyków. No i co nam mówi sceptycyzm? Sceptycyzm mówi nam o tym, że nie możemy osiągnąć nigdy prawdy ostatecznej dotyczącej rozstrzygnięcia danej sytuacji, ponieważ zmysły mogą nas zawodzić. Możemy nie być do końca nigdy pewni informacji, które otrzymujemy, na podstawie tego, że te zmysły mogą być zawodne. W sumie logika też może być zawodna z tymi zasadami, bo coś może wychodzić w danym systemie, w innym systemie może nie wychodzić, to już ja Wam tu daję. To nie byli sceptycy, bo wtedy jeszcze logika aż tak rozwinięta nie była, chociaż stoicy już logikę coraz mocniej rozwijali do tego, że się zaczynały pojawiać predykaty. W ujęciu sceptyków najważniejsze jest to, że zmysły nas mogą wprowadzać w błędy, z tego powodu wiedza ostateczna nie, nie istnieje, ta wiedza nie jest aż tak pewna, w związku z tym najlepszą postawą, jaką może być, to jest zawieszenie sądu. Zawieszenie sądu w tym momencie powinno być traktowane jako ok, tu jest jakaś prawda, ale tego, tego nie muszę być przekonany, ok, tu też jest jakaś prawda, do niej też mogę nie być przekonany. Generalnie zawieszam się od obrania jakiegokolwiek stanowiska, ani będącego za, ani przeciw. Do każdej, każdej informacji podchodzę, no właśnie, sceptycznie, czyli z pewną dozą dystansu. Nie dochodzi tutaj, byśmy powiedzieli, do asercji sądu, o której Wam mówiłem w odcinku Filozof na prawie o epistemologii, nie? I generalnie w takim bardzo dużym uproszczeniu to jest sceptycyzm. Taki najbardziej znany dowód sceptycyzmu to jest dowód z tego, z demona, który może nas zwodzić, w związku z tym nie możemy nic orzekać o rzeczywistości. Ten argument był odrzucany przez Kartezjusza, posłużył mu do wprowadzenia metody cogito, która miała być niezawodna, niestety taka się okazała nie być. A w dzisiejszym dyskursie najpopularniejszy jest słoik w tych, słoik, mózg w słoikach. O. Czyli mózg w słoikach to jest mózg, który, że nie może, że możemy założyć, że znaczy inaczej, że nie jesteśmy w stanie odrzucić twierdzenia, że jesteśmy mózg, że nie jesteśmy ludźmi, tylko jesteśmy tak naprawdę w mózgach, słoikach, które się odpowiednio bodźcuje i to wszystko, co tutaj jest, tak naprawdę nam się wydaje. Czyli ja nie istnieję, wy nie istniejecie, jesteśmy słoikami w, Jesteśmy mózgami w słoikach. A może, możemy być nawet słoikami w mózgach, to też dla mnie <laughs> problemem nie jest. W każdym razie, które odpowiednio są bodźcowane do tego, że nam się wydaje, że nam się to wszystko wydaje, nie? I dlatego najbezpieczniejsze jest to, że wszystko, że nie ma tutaj żadnej prawdy, wszystko jest obłudą, hej, i z tego powodu niektórzy znajdują szczęśliwość. Powiedzmy ja tak, ja powiedzmy z tego, że właśnie z tego powodu, że nie ma żadnej twardej prawdy, czuję pewną satysfakcję i to mi pomaga w pewnych sytuacjach, pomaga mi tworzyć pewne analizy myślowe, czasami dlatego czasami myślę właśnie z perspektywy sceptycznej, ale aż takim sceptykiem nie jestem. No. Dla większości ludzi jest to po prostu postawa sceptycka, to osoba sceptyczna to jest osoba wątpiąca, niekoniecznie wierząca w to, co druga osoba mówi. To w takim najbardziej potocznym rozumieniu. Dobrze, a dlaczego chcę o tym porozmawiać? No bo niedawno internet obiegła informacja o pewnym bardzo dużym influencerze, który nagrywał filmiki, które bardzo mocno atakowały postawy niektóre osoby i by przedstawiały, na przykład atakował podrywaczy, mówiąc o tym, że kobiety, że nie wolno manipulować osobami w związku, że należy wykazywać tą empatię wobec tych innych osób, okazywać emocje, być współczującym, kobiety trzeba super traktować, nie? Dalej miał poglądy na przykład dotyczące homoseksualistów, że oni też są ważnymi członkami społecznymi, że nie można im zakazywać ślubów, nie? Że to też jest orientacja zasługująca na szacunek. To są poglądy, które głosił publicznie, przez co osoby, które głównie są z lewej strony kompasu politycznego, bardzo go lubiły, uważały za swój autorytet, podejrzewam, bardzo dużo osób się na nim wychowało. No a potem po czasie, po czasie tu niedawno się okazało, że prywatnie nie kierował się takimi zasadami, bo jego jedna z dawnych dziewczyn opubliczniła dowody, materiały osiem i pół minut, gdzie na przykład się wypowiadał, że e, tak, tak zwani homosie, bo teraz każdy człowiek jest homoseksualistą. Domyślę tutaj w kontekście takim, że ci chłopaki, ci chłopacy, z którymi idziesz i się poda- podają za homosi, to oni tak naprawdę nie są homosiami, oni tak naprawdę są zainteresowani tobą, oni tylko udają, bo każdy mężczyzna udaje. To jest takie w do, dosyć silnym domyśle, tam jest tam w tym kontekście tak powiedziane. E, dla, dlatego, dlatego nie lubi tego, żeby ona wychodziła z tymi konkretnymi osobami. I sam wobec tej dziewczyny stosował przemoc, no, fizyczną, to bo tam, znaczy można domniemywać, że się szarpią po tym, jak głośno krzyczy, e, ale też no, na pewno stosuje poniżenie, jest wobec, znaczy inaczej, poniża ją. No, na jednym z materiałów chyba nawet ją opluł. Na pewno słychać plusie, ale nie wiem, czy opluł ją, konkretnie ją, czy opluł na przykład podłogę, nie? Albo splu, splunął gdzieś indziej, chociaż nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, bo gest tutaj jest w tym wypadku jednoznaczny. Chodzi o poniżenie, pokazanie dyskredytacji drugiej strony.
Ale generalnie dla tego dla tej historii ważne jest to, że mamy silny kontrast. Widok tej osoby, która jest publicznie i osobą, jaka jest prywatnie. Że jest bardzo duży kontrast. Nic nowego, od wielu lat mamy do czynienia to z politykami, którzy z jednej strony, no tutaj jacy jesteśmy blisko Boga, jacy jesteśmy bogobojni, a potem za, za kuluarami jedna, druga, trzecia kochanka, e, albo te, zakazujemy tych ślubów gejowskich, a potem jesteśmy na gejowskiej orgii. E, albo to niedawno, jak byłem w sklepie, sklepie z gitarami, to mi rozmawiałem ze sprzedawcą, który i rozmawiali, rozmawialiśmy tam o tym, że musi odpowiednio mi tam zaksięgować zniżkę, żeby tam się nikt nie przyczepił, że wszystko jest w porządku. To się śmialiśmy, że no tak, no, że słyszeliśmy o sytuacji, w której y, facet z piekarni swój stary chleb wynosił ludziom bezdomnym, żeby zjedli. E, no ale to było traktowane jako tam darowizna, od której tam chyba nie miał dochody, czy jakoś tak było, że generalnie mu przypieprzyli karę finansową z tego tytułu. E, Twierdząc, że nie powinien tak robić i że on ten chleb powinien zniszczyć, a nie dać innemu osobie, co jest w sprzeczności z tym, że w Biblii jest na przykład powiedziane, że nie wolno traktować, marnować jedzenia. Marnowanie jedzenia jest jednym z grzechów wołających o pomstę do nieba, nie? Więc tutaj znowu mamy kolejną rozbieżność, nie? No ale to, jak mówię, już na tej kontekście nic nowego, a w kontekście filozoficznym to już też zupełnie nic innego. Odwieczny problem dotyczący, czy powinniśmy kierować się zasadami wśród etyków, którzy głoszą jedno, a kierują się inaczej. Najbardziej znany przykład to Schopenhauer, wobec którego kiedyś uczniowie przyszli i powiedzieli, no mówisz tam tutaj o kontemplacji, o tym tutaj cierpieniu, świecie, a sam prywatnie fajki palisz, te alkohol spożywasz, na panienki chodzisz, to jak to jest z tym umartwianiem, kontemplacją? To ta kontemplacja jest najważniejsza, że takie życie jak ty tutaj prowadzisz. A co Schopenhauer odpowiedział <laughs> bardzo dobitnie, że drogowskaz rzadko kiedy sta- stoi w miejscu, które wskazuje, nie? Czyli, że on jest tym drogowskazem, ale może stać w tym miejscu, które jest źle. No zawsze jakieś wytłuma- wytłumaczenie, ale ludziom niekoniecznie to wystarcza. Generalnie nie nadawałby, nie nadawałaby się ta sytuacja na materiał, żeby o tym bardziej porozmawiać, gdyby nie to, że jeden z moich kolegów z filozofii, jeden z moich młodszych kolegów, więc to nie jest Lopez, którego serdecznie tutaj pozdrawiamy, bo Lopeza, no mimo tego, że teraz jestem starszy tytułem, bo Lopez ma licencjat, ja już mam magistra, ale ja zawsze traktowałem i zawsze będę traktował Lopeza jako starszego kolegę, z tego powodu, że on zawsze był te kilka lat nade mną, nade mną, był nade mną wyżej, no i był zawsze, no i jest starszy wiekowo względem mnie, dlatego zawsze będę czuł do niego ten respekt i będę zawsze o nim mówił bardziej jako starszym koledze, ale nie, to był akurat młodszy kolega, którego nie będę mówił, jak się nazywa, bo może w przyszłości będzie się wstydził tego, co napisał. Zresztą każdy ma prawo do przemyśleń, nawet takich, które są bardziej szkodliwe czy nie. On nic złego nie zrobił tym, że się zastanawiał nad tą, tą sytuacją, że wchodził w dyskusję i rozmawiał. Nie ma nic złego w tym, żeby się zgubić, nie? To jest jak, naj, jak najbardziej w porządku, więc dlatego nie chcę go wystawiać na pośmiewisko, chcę po prostu porozmawiać o tej postawie. Myślę, że ona może wynikać właśnie z takiego trochę źle rozumianego sceptycyzmu, czy trochę wyjścia właśnie z postawy sceptycznej, żeby pokazać, do czego prowadzi. No bo dziewczyna w tym osiem i pół minuta materiałów yy, pokazała materiały dowodowe, gdzie nagrywała z, ukry- no, z ukrycia, bo nie było obrazu, ale może sama zamazała obraz, może tam był obraz. W każdym razie słychać było ewidentnie, że to mówi tamta osoba, czyli w tym wypadku ten influencer. Yy, komentarze, które ona pisała, wymieniała przez Messengera, też były podpisane. Widać było, że to było konkretnie jego konto, miało jego awatara, było przez niego podpisane. Mimo to kiedyś, to nie ten kolega, to jakaś inna osoba w internecie pisała o tym, że dopóki nie zobaczy konkretnych dowodów, że to jest faktycznie jego podpisane, czy to jest ten jego głos, to nie będzie w to wierzył, nie? Gdzie bardzo dyplomatycznie człowiekowi napisałem, że no hard feelings, ale powinien zarówno umyć uszy, jak i ten, jak pójść do okulisty, bo okulary. No bo sprawa tu jest ewidentna, screeny są podpisane w konkretny sposób. Jedyny sposób, żeby je móc podważyć, to jest to, że, mo- że może jest jakiś sposób na to, żeby założyć fejkowe konto z dokładnie z tym samym profilem, żeby brzmiał tak samo nick. Eee, I wtedy na tych screenach to nie będzie wyglądało, jakby rozmawiała z ty, tym influencerem, a tak naprawdę rozmawiała z innym, okej. Okay. Ale to wtedy nie tłumaczę, dlaczego była taka ładna jak, jakość głosu w tych nagraniach wi- wideo, które było, były i ona nagrywała. To po pierwsze, po drugie, sam influencer się później przyznał w przeprosinach, przyznał się również do problemu alkoholowego, chwała mu za to, że poszedł na odwyk i że się z tego leczy. Życzę, życzę mu jak najlepiej, żeby, te, żeby z tych wszystkich błędów wyciągnął konsekwencje, no i żeby był, i żeby był dobrym członkiem społeczeństwa, żeby wrócił do tego społeczeństwa, bo może mu po prostu chwilowo no, sława uderzyła do głowy. Każdy ma prawo do błędów, życzymy mu jak najlepiej, nie? E, no tak, no ale to masz ewidentny dowód i masz ewidentny, ewidentny dowód w postaci zarówno tego zapisu audio, tego nagrania, który jest prawie że ewidentny, nie do podważenia, i masz drugi w postaci tych screenów, które no powiedzmy można już trochę spreparować, można przy tym kombinować, ale masz potwierdzone od tamtej strony, że tak było, może ktoś przeprowadził weryfikację, bo to jest w sumie łatwo do przeprowadzenia, można zweryfikować, czy to konto, z którym ktoś pisał, faktycznie było tym kontem. Są do tego dostępne narzędzia, ja się aż tak tym nie zajmuję, ale można to zweryfikować. To dlaczego tutaj znajdują się osoby, które to podważają, nie? Kiedy sprawa wydaje się tutaj być ewidentna. No ale można pójść jeszcze dalej. Można pójść tak jak jeden z influencerów, inny influencer i ten mój kolega, że mamy dostęp tylko do pewnego skrawka tej kłótni. Mamy dostęp do pewnej perspektywy. Mamy do perspektywy tej dziewczyny, jak to wyglądało z jej strony. Czyli tego, jak ona odbierała tą sytuację. Nagrania były zrobione przez nią, były robione przecież w ukryciu. To przecież inaczej zachowujemy się, kiedy nie wiemy, że jesteśmy nagrywani, a inaczej jak wiemy, że jesteśmy nagrywani, no ten influencer jest tego wybitnym przykładem. Będąc nagrywany do rany przyłóż chłop, który ten szanuje kobiety, a prywatnie osoba, która na nie pluje, nie? No to na pewno ta dziewczyna musiała mieć jakieś ukryte intencje, że nagrywała. Może go wcześniej sprowokowała i wcisnęła nagrywaj w odpowiednim momencie. No ja jak słyszę takie argumenty i taką argumentację, to ja zawsze <laughs> powtarzam, że jedną z rad, którą słychać, kiedy jesteście profesorami na tym, na Uniwersytecie Warszawskim, to opowiadał o tym Ator na jednym ze swoich materiałów, to było to, że za każdym razem jak przychodzi do ciebie student, a zwłaszcza studentka, włączasz nagrywanie, nie informujesz nawet o tym, bo studenci bardzo często mają dziwne pomysły, dziwne propozycje i potem będą potrafili cię pomawiać, że zaszło tam do czegoś, do czego tak naprawdę nie wyszło, nie doszło. I w momencie, kiedy nie masz takiego nagrania wideo, nagrania audio w tym wypadku, tego co zaszło w tym gabinecie, to nie masz dowodu tego, jak się bronisz przed tym, że na przykład ktoś ci pomówił o molestowanie, nie? Taki najprostszy przykład. I w drugą, i ja tu jestem całkowicie zdziwiony, że są osoby, które się dziwią, że ona nie informowała go o tym, że ona nagrywa to zajście w tym wypadku. Bo nawet gdyby była sytuacja w tym wypadku prawna, gdyby doszło tutaj do sporu sądowego, to raczej ten dowód został, zostałby dopuszczony, nawet gdyby było to, że to jest w tym wypadku dowód z tak zwanego zgniłego drzewa. Dowód ze zgniłego drzewa to jest właśnie taki dowód, który jest no, wątpliwy pod względem metodologii pozyskania, nie? Chodzi o to, żeby na przykład nie przeprowadzać prowokacji, że policjant oszukuje podejrzanego, podając się za kogoś, kim nie jest, nie? Chociaż do tego też są jakieś tam odpowiednie wytrychy, aż tak się nie zna na prawie karnym. Taki jedyny przykład, gdzie wiemy, gdzie ewidentnie nie są dopuszczane dowody ze zgniłego drzewa, to są w postępowaniu administracyjnym. Tam te dowody są wykluczone, tam się ich nie stosuje. Śmieję, to, to jest żart oczywiście, że to chodzi o to, że <laughs> jak się załatwia te, jak, jak się załatwia sprawy w administracji, żeby coś przeszło. Ale to jest dowcip, tego nie traktujcie, to jest bardzo żartobliwie. Administracja, jak się, jak się jej ostatnio bliżej przyjrzałem, ma wiele bardzo ciekawych mechanizmów, nie? No ale dobra, więc mamy sytuację związaną z tym, że ze zgniłego drzewa, że ja nie rozumiem tego, dlaczego przyczepiają się do tego dowodu, zwłaszcza że osobami, które mogły się przyczepić do tego, czy ten dowód jest pozyskany we właściwy sposób, czy nie, no to są przede wszystkim osoby o kompetencjach sędziowskich, czyli sędziowie. A to nie jest sprawa sędziowska, to nie jest sprawa karna, ani sprawa cywilna, nie jesteśmy w sądzie, jesteśmy w przestrzeni publicznej, więc tutaj te normy dowodowe przedstawiania takich sytuacji są dużo no, lżejsze.
Są dużo lżejsze, nie powinniśmy zwracać uwagi, zwłaszcza w takiej sytuacji, bo mm, no powiedzmy szczerze, w sytuacji, w której ktoś jest wobec ciebie agresywny i istnieje ryzyko tego, że dostaniesz, no mówiąc kolokwialnie, w twarz, to ja też bym się, to ja też bym się nie chwalił tym, że będę nagrywał, bo nie wiem, jak zareaguje napastnik. Bo może w tym momencie wcale, wcale się nie wystraszyć, może tak naprawdę być bardziej podjudzony i mogę skończyć bez komórki, nie? Więc będę jeszcze stratny do tego pieniądze. E, więc nie rozumiem tutaj tej argumentacji. Myślę, że to jest właśnie kwestia <laughs> tego sceptycyzmu. E, I kwestia też sceptycyzmu, dlaczego w tym momencie chcemy zdanie drugiej osoby, tego jak ona widziała tą sytuację, kiedy na podstawie tych materiałów widzimy mniej więcej, jak wyglądała sytuacja, bo ta sytuacja na podstawie dźwięków prawie że przedstawia obraz faktyczny. To pole do interpretacji jest bardzo mocno ograniczone, bo co będziemy interpretować inaczej? Czy on splunął faktycznie na nią, czy splunął na podłogę obok niej? Intencja jest oczywista i ona nie, pozna- nie pozostawia nic, żadnych złudzeń, nie pozostawia nic tutaj do zastanowienia się. Dlatego dziwią mnie sytuacje osób, które próbują się tutaj doszukiwać. Że ona, że ona go sprowokowała w tej sytuacji, no okej. Czasami zdarza się, że jedna osoba sprowokuje drugą, okej. Ale to wciąż nie daje wtedy przyzwolenia na to, żeby trzasnąć drugą osobę, albo żeby ją w taki sposób poniżyć. Rozumiecie mnie, nie? Że są pewne zachowania, które są na tyle ewidentne, że nie jest aż tak potrzebny dowód drugiej strony. Dowód z drugiej strony byłby potrzebny, gdyby na przykład zaczęli się przepychać, nie? Gdyby tak się złapali w klinczu i albo na początku jest, że się przepychali i nie wiemy w sumie dlaczego zaczęli się przepychać. Może było tak, że to była jakaś, nie wiem, gra wstępna, która potoczyła się w nie tą, tą stronę, którą powinna być i dlatego to wyrwane z kontekstu wyszło tak, jak wyszło. No ale na tych nagraniach ten kontekst nie wydaje się wyrwany. Wydaje się, że zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że jest nietrzeźwy na tych nagraniach, co też jest prawie ewidentne. Więc ja nie widzę, po co osoby tutaj przyjmują tą postawę sceptyczną, gdzie postawa sceptyczna, wydaje mi się, jest traktowana tylko i wyłącznie po to, żeby poddymić dyskusję. Poddymić dyskusję tylko po to, żeby rozmawiać i być tutaj ten, yy, no nie wiem jak to ładnie powiedzieć, hipsterem, nie? O, wszyscy tutaj przyjęli już tą stronę, to ja przyjmę tą drugą stronę, bo taki jestem kozak, taki chcę być wybitny i wyjątkowy. No nie wiem, z drugiej, stro- z drugiej strony bardzo rozbawiła mnie sytuacja, w którym ktoś, ten mój kolega, przeanalizował, że dziewczyna przed wejściem w związek z influencerem miała pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń na Instagramie i pozowała w bikini, natomiast po tym, jak już się związała z tym influencerem, miała dwieście tysięcy wyświetleń na Instagramie, dalej pozowała w bikini, no i że w tym momencie ona dawała mu powód, dawała mu powód do zazdrości, że z tego powodu była ta frustracja i że ona generalnie pastwiła się na nim, miała z tego powodu korzyści.
No co można odpowiedzieć? I w ten sposób się przypisuje, że trzeba tutaj mieć ten sceptycyzm, że sytuacja nie jest do końca jasna, bo ona też miała tutaj interes, co też widać tym, że upubliczniła te nagrania. No to ja wam powiem generalnie tak, że generalnie ludzie, jeżeli się ze sobą łączą, to łączy ich jakiś interes. Niekoniecznie interes taki jak z wyświetleniami na Instagramie, ale na przykład z tym, że lubimy spędzać czas z daną osobą i myślimy, że jeżeli wejdziemy w związek, to będziemy dużo, częściej spędzać czas, czas z tą osobą. Albo jest na tyle kompetentną osobą, że nie chcemy, żeby inna osoba, żeby żyła z inną osobą, chcemy ją zagarnąć trochę dla siebie, <laughs> żeby żyła w naszym mirze domowym, że myślimy, że wzbogaci w jakiś sposób nasze życie w inny sposób. Na tym mniej więcej polega, polega takie wchodzenie w związki. Generalnie to wygląda pod tym względem trochę interesownie. Każdy związek pod tym względem interesowny jest. Jeżeli ona w tym momencie miała te korzyści związane z tymi wyświetleniami, to jest tylko i wyłącznie dowód na to, dlaczego ona, mimo tych wszystkich no, sytuacji konfliktowych, które były, jeszcze go nie, nie, nie rzuciła go od razu, tylko z nim jakoś trwała, bo czuła, bo mogła czuć w tym momencie jakieś korzyści, ale nie sądzę, żeby to był powód. Po pierwsze, to nie jest powód, żeby się frustrować dla tego influencera, nie? Że ktoś się związał dla korzyści, które między innymi są, bo to nie wyklucza, że ona faktycznie mógł jej się podobać, mogła go kochać i z tego, i, a te korzyści to były tylko wisienka na torcie, jakaś wartość dodatkowa. I tu by było dobre zawieszenie sądu, że w tym momencie nie oceniamy, które były wartości większe, które były wa- wartości mniejsze, bo obie, oba, oba zdania mogły być faktyczne, oba, oba zdania mogły zajść jednocześnie. Natomiast ważne jest to, że to nie usprawiedliwia cały czas tego zachowania i tego zachowania, tego zachowania influencera. Więc generalnie wniosek, bo tro, troszkę już się rozwodniłem na tych na stopie szczegółowej, obalając jakieś konkretne argumenty. To, co chcę powiedzieć o tej pułapce sceptycyzmu, że sceptycyzm źle wykonywany zaczyna wkraczać w niebezpieczne rejony teorii spiskowych. To kiedyś Lopez, przytoczony zresztą na tym materiale, pozdrawiam cię serdecznie, kiedyś mi mówił, że płaskoziemcy to nie jest nic innego jak bardzo źle wykonany sceptycyzm. Że to są sceptycy, którzy po prostu stwierdzili, że znajdą sobie co, jakiś cel, przeciwko któremu będą walczyć i zamiast po prostu zawieszać osąd po to, żeby y, za szybko nie przyjmować pewnych informacji, czekać na jakieś dowody, fakty, to oni po prostu stwierdzili, że sceptycyzm będzie metodą na walkę z wiatrakami, żeby być hipsterem i przyjmować jakieś bardzo dziwne teorie. I na przykład z tego powodu są bardzo często takie wymyślne nagrania, że są płaskoziemcy, którzy <laughs> robią dowody, które w jasny sposób wykazują, że Ziemia jest płaska, ale oni i tak robią, zatykają uszy i gadają la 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 la, nie słyszymy was. Bo chcemy być edgy, chcemy być ponad tym nurtem, chcemy stać na tym stanowisku, które nie jest popularne. No i z tego powodu to jest właśnie pułapka sceptycyzmu, że będąc nadmiernym sceptykiem, Nie przyjmując pewnych informacji, nie patrząc na taką sytuację chłodnym okiem, nie zadając pytań, po co ktoś miałby przyjmować daną, daną pozycję, no to skazujemy się na to, że będziemy skręcać tylko i wyłącznie ku teoriom spiskowym, że nie będziemy widzieli sytuacji, jakimi faktycznymi są, a będziemy cały czas się doszukiwać tego drugiego dna, bo będziemy sceptyczni wobec tego, co będzie nam dane. Generalnie w pewnym momencie dobrze jest postawić koniec. To zresztą mój pan doktor, zresztą kiedy prawie mój promotor Żołaniec mówił o tym, że to jest na przykład, może być argument przeciwko, to było nie Goodmana, tylko to była zagadka, gra Newcomba, paradoks Newcomba, że jeżeli będziemy zakładać, że druga strona przewidziała to, że ja przewidziałem to, że tamta strona przewidziała to, to może nam dojść ten ciąg nieskończony, nie będziemy mogli podjąć żadnej decyzji i dla świętego spokoju, żeby móc podjąć jakąkolwiek decyzję, chyba na piątym kroku zakłada się, że już nie można było przewidzieć dalej, żeby podjąć jakąkolwiek decyzję i coś zrobić, nie? To się chyba też czasem mówi paraliż analityczny, jeżeli ktoś za mocno przewiduje drugą stronę, nie? No i tak, i do takiego paraliżu analitycznego może doprowadzić właśnie taki nadmierny sceptycyzm i takie troszkę tkwienie w kłamstwie. No, to by było na tyle. Przepraszam, już się zaczyna robić ciemno, to jest ostatni materiał, <laughs> który dzisiaj nagrywam. Tą koszulkę jeszcze zobaczycie przy Blue Babyku, bo ja e, godzinę nagrywałem tamten materiał, miałem tak problem, żeby się wysłowić, nie? Ale jestem w końcu z niego zadowolony, więc żegnam się z wami serdecznie, słyszymy się w przyszłych materiałach, trzymajcie się ciepło. E, papa, dobre, dobrego dnia i szanujcie swoje kobiety. Trzymajcie się ciepło, papa.